Witam w kolejnym filmie na moim kanale. W tym materiale krótko podsumuję pierwszą kolejkę, no i pokażę, jaki skład wybrałem na kolejkę drugą. Jeżeli chodzi o punktację za pierwszą kolejkę, to uzysk- udało mi się uzyskać siedemdziesiąt jeden punktów, przy średniej pięćdziesiąt siedem, co uważam za całkiem niezły wynik. No tu oczywiście do tego najwyższego wyniku sto dziewiętnaście jeszcze trochę mi brakuje, głównie dlatego, że te osoby grały potrójnego kapitana, czy to na Haalandzie, czy na Salahu i, i dlatego tak dużo tych punktów miały. Jeśli chodzi o poszczególne punkty, no to Ward jeden punkt, no jakoś też specjalnie nie liczyłem na tych swoich bramkarzy, że, że tutaj oni zdobędą duże punkty. Arnold jeden, co jest bardzo dużym rozczarowaniem. W ogóle gra Liverpoolu w meczu z Fulham to było bardzo duże rozczarowanie, natomiast gra Fulham to było bardzo duże i pozytywne zaskoczenie. Cancelo siedem, no to tak powiedzmy to, czego się tutaj mogliśmy spodziewać. Zinchenko dwanaście, co jest bardzo fajnym wynikiem. Cieszę się, że postawiłem na niego już od pierwszej kolejki. No i Patterson dwa, tutaj też na jakieś duże punkty jednak nie liczyłem. Jeżeli chodzi o drugą linię, no to Martinelli osiem, fajnie, że, że trochę więcej tych punktów. Son dziesięć, czyli tam bez tego kapitańskiego mnożnika to było pięć punktów. Trochę żałuję, że, że jednak nie Salaha wziąłem, ale Son miał sporo sytuacji, moim zdaniem ze dwa gole powinien strzelić, więc to jest najważniejsze, że pod kątem przyszłych kolejek to widać, że jest w formie, widać, że chce strzelać bramki, że chce, chce grać do przodu, no to, to warto go też tutaj zostawić, no a jeśli ktoś nie ma, to rozważyć. Salah dwanaście, no tu myślę, że, że to też samo za siebie mówi, że Liverpool nie zagrał wybitnego meczu, no ale Salah tutaj w kontekście fantasy to zagrał całkiem fajnie. Almiron trzy punkty, on też, to powiedzmy, nie nastawiałem się na dużą zdobycz punktową. Haaland trzynaście, super występ, dwie bramki, widać, że ma też ciąg na bramkę, że chce strzelać, że drużyna gra na niego. No i dlatego tutaj na pewno w tej mojej drużynie zostanie. Jesus dwa, widać też było, zwłaszcza w pierwszej połowie, że dobrze, dobrze się rozumie ze swoimi partnerami z boiska. No i że też ma ciąg na bramkę, że chce mu się grać, chce strzelać bramki, chce asystować, dlatego na pewno się nie będę go pozbywał, tak jak sporo graczy właściwie już zrobiło po pierwszej kolejce. No i ławka dwa zero, jeden i dwa, no to myślę, że tutaj też to nie jest, nie, nie warto się nad tym jakoś szczególnie pochylać. Chociaż w przypadku Pereiry, tutaj oznaczonego jako Andreas, zagrał całkiem fajny mecz z, razem z Mitrowiczem i tam z tymi skrzydłowymi starali się ciągnąć tą grę do przodu, no i, i wydaje mi się, że Fulham może być takim trochę czarnym koniem w tym sezonie, zwłaszcza na początku, jeśli jak teraz jeszcze nie mają takich urazów nowych, tylko, tylko mogą grać tak jakby na fali tego mistrzostwa Championship.
I tak wygląda punktacja za moją, e, za pierwszą kolejkę. No to teraz pokażę, jaki skład wybrałem na kolejkę drugą. Zdecydowałem się nie robić żadnych transferów, tylko trochę pozmieniać ten swój skład. Na bramce zostaje Ward, no jeśli on nie zagra, no to wskoczy za niego ten drugi bramkarz. Arnold, Cancelo, Zinchenko, na tą trójkę postawiłem. Andreas z ławki ląduje w pierwszym składzie, zwłaszcza z, głównie za to, w jaki sposób zagrał w tym pierwszym meczu. Widać było, że chce, chce też się pokazać z jak najlepszej strony i, i że ma umiejętności piłkarskie. Dlatego tutaj umieszczam go w tym, w pierwszym składzie. Martinelli, Son, Salah, Almiron, no tutaj myślę, że e, tak jakby nie ma żadnego zaskoczenia. No i Jesus z Haalandem tak samo. Haalandowi dałem opaskę, wątpię, żeby się to zmieniło, być może Salaha dam, chociaż Crystal Palace także całkiem przyzwoity mecz zagrało, więc, więc być może Liverpool będzie miał tutaj e, trochę większe problemy. Bournemouth co prawda swój mecz wygrało, ale uważam, że City i tak tam pojedzie po trzy punkty i Haaland na pewno coś dorzuci. Jesusa zostawiam, na razie jest na wicekapitanie. Leicester ma trochę problemy w tym sezonie, więc, e, więc tutaj być może akurat uda mu się coś strzelić. No i na ławce właśnie Iversen, Patterson, Williams, Archer. No tutaj nie będzie żadnego zaskoczenia. Także to by było na tyle, taki krótki materiał podsumowujący i pokazujący właśnie nowy skład. Dajcie znać w komentarzach, czy, czy robicie jakieś transfery. Może ktoś bierze Kevina De Bruyne, który się całkiem dobrze pokazał, na przykład zamiast Sona. Może ktoś podobnie do mnie chce jednak rozbić trochę te, te zespoły i mieć jednego z City, jednego z Tottenhamu. Dajcie znać, co o tym sądzicie. No i do zobaczenia w następnych materiałach. Na razie.